Siostra, słyszysz mnie? Czekamy na ciebie, come on. Siostra nie reaguje na żadne bodźce zewnętrzne. Siostra ma otwarte oczy, ale nie ma żadnego kontaktu i jest po prostu warzywko, leży.
To są zmiany, które są nieodwracalne.
Nieodwracalna zmiana. Zostawił ją na fotelu przez trzy godziny.
Ja ci coś pokażę. Rozciągnęłaś. Już prawie. Look at this. Już prawie.
Beata zawsze pięknie wyglądała. pięćdziesiąt siedem lat zaczęły się problemy z kośćmi żuchwy i miała kilka koronek, które zaczęły wypadać. Jak one zaczęły wypadać, to postanowiła zrobić sobie piękne zęby.
Po długich poszukiwaniach siostra pani Dagmary, Beata, znalazła ofertę doktora A. Leczenie w jego warszawskim gabinecie rozpoczęła w marcu tego roku.
Beata się dowiedziała, że nie musi robić tego pod narkozą ogólną. On mówi, że zrobi to pod lokalną, więc ona miejscowe znieczulenie i ona się podjęła tego zabiegu i w marcu pojechała do niego.
Takie znieczulenie miejscowe.
Tam e, w tym lokalnym znieczuleniu nie wytrzymała do końca całego zabiegu. Zrobiony był tylko jeden implant.
A co się wydarzyło, że nie wytrzymał?
To wydarzyło się, że ona się bardzo ją bolało. Miała ogromny wylew, napuchnięta, dostała stanu zapalnego.
Te sińce,
Sińce, opuchlizna straszna.
no wyglądała jak ofiara przemocy.
Strasznie, strasznie. Z jej telefonu wiem, w jaki sposób były rozmowy z doktorem. I prosiła go, mówi, panie doktorze, ja nie wytrzymałam tego zabiegu, ale ja muszę to skończyć, ja tak nie mogę żyć, mnie depresja, mówi, bierze, ja nie mogę nigdzie pójść, mówię, to mnie wszystko boli. Niech pan zobaczy, jak ja wyglądam, co pan o tym myśli, czy ja to mogę kontynuować? A tak, oczywiście, pani przyjedzie do Warszawy i to będziemy kontynuować. Dobrze, ale wie pan, ja nie wytrzymam. On mówi, to wie pani co, ja, ja pani zrobię ogólną anestezję, ale w Lublinie.
Na zabieg do Lublina, który miał trwać dwie godziny, panią Beatę zawiozła krewna. Po zakończeniu i wybudzeniu z narkozy miała ją zabrać z powrotem do domu. Jednak po czterech godzinach zaniepokojona ciszą weszła do gabinetu.
Ciocia weszła, widzi Beatę na górze, leżącą na jakiejś tam kozetce, nieprzytomna, nie ma kontaktu. Co się stało? Proszę pani, ja nie wiem, no jakieś drawki dostała. Czekałem, aż się wybudzi. A ona tam jest od trzeciej trzydzieści, powiedzmy, się zaczyna zabieg. Niech się nawet zacznie o czwartej. Piąta, szósta, siódma trzydzieści nie ma. Pogotowie przyjechała ósma trzydzieści. Pacjentka przyjęta do, do szpitala o dziewiątej zero siedem. W karcie choroby pisze: pacjentka przyjęta nieprzytomna po więcej niż dwóch godzinach bycia w gabinecie pod ogólną anestezją. Nikt jej nie pomógł. Tam były cztery osoby. Nikt nie zadzwonił. Ani pielęgniarka, ani asystentka, ani lekarz, dentysta, ani lekarz anestezjologii. Czterech ludzi nie zadzwoniło, żeby jej pomóc. Hej, Beśka, siostra, siostra, słyszysz mnie? Obudź się, kochanie. Obudź się, żabko. Nie zostawię cię samej.